Witam Was, moi drodzy, na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek związany z Hoshi-Fusion Guide. Dzisiaj, moi drodzy, chcę Wam pokazać, ponieważ nie bardzo chce mi się, powiem Wam szczerze, opisywać dokładnie te wszystkie zmiany, które pojawiają się w nowej kompilacji 51.00, czyli Hoshi-Fusion 5.1. Dzisiaj, moi drodzy, pokażę Wam mniej więcej, co się pozmieniało, co nowego doszło, abyście zobaczyli, jak to wszystko zostało teraz porobione. W tym celu, moi drodzy, wykorzystamy sobie naszą stronę demo. Ja teraz po stronie demo, moi drodzy, pokażę Wam, co jest gdzie pododawane. I teraz tak, pierwsza sprawa, zalogujemy się najpierw jako ja, czyli jako ja. I pokażę Wam, moi drodzy, jakie są nowe funkcje. Zacznijmy od tego, że jak widzicie, poznikały te wszystkie jakieś dziwne entery, jakieś dodatkowe odstępy. Tutaj zniknął też odstęp nad tą górną belką. Wszystko jest teraz fajnie wyrównane i wygląda to dosyć przejrzyście i czysto. Jak wiecie, w kodowaniu UTF-8, moi drodzy, były problemy związane z plikami językowymi. Tam pojawiał się coś takiego, co się nazywa boomem. Jest to taki specjalny znacznik w wypadku kodowania UTF-8, który przy zapisywaniu na przykład zwykłym notatnikiem plików dodaje po prostu linię odstępu. Można tak to jest odczytywane jako dodatkowa linia odstępu w pliku, przez co inkludowany każdy plik miał swój własny odstęp. I tu na przykład był odstęp, ten panel był trochę niżej, ten panel też był trochę niżej, tutaj w ogóle panele po prawej stronie były wszystkie trochę niżej. No ten problem udało mi się rozwiązać, to jest pierwsza rzecz, która się poprawiła. Pojawiła jako nowostka, jako poprawka. Kolejną rzeczą, moi drodzy, to jest modyfikacja, która poprawiła nieco ustawienia czarnej listy. To znaczy, po pierwsze tak, jeżeli kogoś dodaliśmy, niech to będzie na przykład, powiedzmy, wybiorę sobie ten adres i teraz tutaj wpiszę jakikolwiek tekst, dajmy na to, niech to będzie po prostu test. I teraz, moi drodzy, jak dodaję sobie tutaj tego użytkownika i go zbanowałem. I teraz tak, tu macie test, widzieliście ten komunikat, co był u góry, prawda? Te komunikaty teraz będą znikać, one nie będą się już pojawiały W Open Site i Closed Site jako panel górny, tylko one będą znikać i będą zapisywane do sysloga. Druga sprawa, jeżeli to zmodyfikowana została też funkcja wyświetlania administratora, o której opowiem Wam później, natomiast żeby to Wam opowiedzieć, moi drodzy, to najlepiej radzę Wam samemu wgrać na jakiś serwer i przetestować. Otóż dodałem coś takiego, że teraz jeżeli jakaś akcja zostanie wykonana automatycznie, to będzie się pojawiać między innymi tutaj, jak i w logach opis system, a nie na przykład niezdefiniowane lub coś w tym rodzaju. Jeszcze raz Wam pokażę. Weźmiemy sobie teraz jakiś tam e-mail, weźmy sobie na przykład test, dajmy na to test, kropka, test na przykład @test, kropka, powiedzmy com. I teraz, moi drodzy, jak ja sobie ten adres dodam, e-mail, to powiedzmy też dopiszę sobie słowo test, bo to nie ma znaczenia w tym momencie, co ja tu wpiszę, ponieważ to jest ogólnie informacja dla administratora, za co dany adres IP lub dany adres e-mail został skasowany. I teraz widzicie, pojawił się log. I teraz jeżeli ja na przykład zedytuję to, nieważne co ja tu wpiszę, czy cokolwiek nie wpiszę, widzicie, o, pojawił się ten komunikat, on znika i leci też do logu. I teraz po usunięciu tego, o, i też poleciało do logu. Tak samo tutaj, jeżeli ja usunę adres IP, też leci do logu. I teraz, moi drodzy, kolejną rzeczą, która została zmieniona, skoro mówimy tutaj o logach, moi drodzy, to został dodany nowy panel. W ustawieniach, moi drodzy, macie nowy panel, logi systemu RC4. Cały panel ustawień został przeniesiony do tego ustawienia, ale zostało zablokowane możliwość wyłączenia logów od tak. Nie można ich wyłączyć samemu. Żeby je wyłączyć, moi drodzy, musimy zrobić to w ustawieniach polityki bezpieczeństwa. Tam są specjalne dwie flagi, które muszą być wyłączone, aby była możliwość wyłączenia logów. Ale do polityki bezpieczeństwa, moi drodzy, przejdę za chwilę. Gdyż omawiając system sysloga, pokażę Wam jeszcze teraz tak, w zarządzaniu stroną, moi drodzy, macie tutaj coś takiego jak logi LC4. I teraz tak, cały ten panel ustawień tu jest tylko zlinkowany i wymaga właśnie uprawnienia do ustawień, czyli o ile się nie mylę SLS coś tam, coś SLS2 chyba, czy SLSS. I jak macie to uprawnienie, to wtedy ta opcja ustawień się pojawia. Natomiast jeżeli nie macie, no to się nie pojawia. Tak samo tutaj ja to za chwilę Wam pokażę. Jak się przelogujemy na konto admina, zobaczycie różnicę tutaj. Ta opcja pojawia się tylko jeśli macie administratora głównego, to wtedy Wam się pojawia opcja usuń wszystkie logi. Ona działa tak samo jak czyli musicie podać hasło administratora, żeby skasować logi. Ja nie będę tego robił. I teraz tutaj widzicie w logach, moi drodzy, macie tutaj czynności wypisane. I tu jest tak, kategoria system, użytkownik i inspekcja właśnie z czarnej listy tutaj się pojawia, moi drodzy. I widzimy właśnie, co zostało zrobione na czarnej liście. Teraz, moi drodzy, przejdziemy do kolejnej rzeczy. W międzyczasie przejdziemy do kolejnej rzeczy, czyli do ustawień polityki bezpieczeństwa. W polityce bezpieczeństwa, moi drodzy, ustawienia polityka bezpieczeństwa, doszły nowe flagi. Po pierwsze tak, tu gdzie macie HF Ban System, tą flagę już widzieliście zapewne wcześniej ci, co testowali system. I ta flaga jest wymagana do wyłączenia, aby wyłączyć HF Ban System, czyli musicie ustawić ją w ten sposób. I tutaj automatyczne banowanie adresów IP oraz tutaj ten interwał. To są dwa nowe interwały, które doszły do ustawień. Ten pierwszy określa to, czy możemy włączyć automatyczne banowanie. Jeżeli to jest włączone, ta flaga i ta pierwsza od góry, czyli sterowanie samym systemem HF Ban System, nie możemy wyłączyć sysloga. Tak jest napisany skrypt, aby uniemożliwić, co ma uniknąć pewnego błędu, który został wykryty przy projektowaniu. No i teraz przy projektowaniu właśnie tego automatycznego banowania. Ten parametr określa interwał, po jakim czasie błędnego logu, po ilu próbach błędnego logowania ma zostać zbanowany adres IP, z którego jakiś użytkownik próbuje nam się włamać na jakiekolwiek konto systemowe. Po zbanowaniu zostanie przeniesiony na stronę google.com, czyli na zwykłą wyszukiwarkę Google, jeżeli tego bana dostanie. No i teraz pewnie zapytacie mnie, jak to działa. Otóż, moi drodzy, ta blokada działa w taki sposób, że pokażę Wam to może na przykładzie, na przykładzie fragmentu kodu. Będzie tak najprościej. Jeżeli te flagi są oczywiście włączone, moi drodzy, to teraz tak, Jak widzicie, ja mam dosyć duży burdel w laboratorium. Pokażę Wam, tutaj macie update. I teraz tak, moi drodzy. W folderze tutaj includes mamy taki specjalny plik. No, tutaj są zbiory wszystkich nowych funkcji w HF-ie, tych wszystkich takich, które są globalne. I teraz tu są dodane dwie nowe funkcje. Ta pierwsza funkcja, moi drodzy, to nic innego jak funkcja sprawdzająca, czy ten ban się należy. I ona sprawdza, ogólnie rzecz ujmując, sprawdza, czy dane IP może zostać zbanowane. I to jest podane, jakie to jest IP, jaka nazwa użytkownika, bo jest też nazwa, czyli to, co wpiszemy w formularzu, też jest brane pod uwagę. I jeżeli tak, no to ona zwraca true albo false. I jeżeli tak, no to tutaj mamy dwie rzeczy. Po pierwsze, to pierwsze dodaje adres IP do czarnej listy w tej funkcji, bo ona jest wywoływana. To drugie zapisuje w logach, że zostało IP zbanowane. I to trzecie, żeby nie doszło do tak zwanego błędu z wiecznym banem, kasuje wszystkie logi z historii logowań z danego IP przy założeniu, że został użyty dany username w formularzu logowania. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą funkcję autobanowania. Moi drodzy, kolejna rzecz, która została tutaj wprowadzona w tej nowej kompilacji, moi drodzy, to jest rzecz związana właśnie związana nieco z samym syslogiem, czyli z powiązaniami, jakie tutaj są, czyli tak jak mówiłem, że nie da się wyłączyć sysloga, jeżeli jest włączony HF Ban System i odwrotnie, czyli nie da się włączyć HF Ban System bez włączenia sysloga. Tak to zostało zaprojektowane. Kolejną rzeczą, którą tutaj jeszcze, moi drodzy, mamy pozmienianą, to są poprawione też ustawienia dotyczące uprawnień, czyli jak doszło to nowe uprawnienie, ja Wam zaraz pokażę dokładnie na przykładzie użytkownika, czyli tutaj mamy, moi drodzy, zarządzanie użytkownikami. Przejdziemy sobie najszybciej przez konta administratorów. Czekajcie, gdzie tu są konta, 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 konta. O, jest konta administratorów. I teraz tak, tu zostało trochę poprawione, ponieważ ja tam jeszcze jakieś błędy znalazłem. I teraz mamy tutaj edycję uprawnień. I widzicie, jest nowa lista uprawnień, jaką możemy przypisać danemu użytkownikowi. Ja tutaj z racji testowych mam w zasadzie przypisane wszystko do tego użytkownika.
użytkownika admin. Natomiast generalnie część tych rzeczy jest jakby niedostępna z racji chociażby innego levelu administracyjnego, czy też tego, i doszły nowe uprawnienia. Doszło dokładnie, doszły tutaj z nowych uprawnień właśnie do ustawień, do sekcji ustawień doszła właśnie ustawienia dotyczące sysloga, czyli ten panel, który Wam wcześniej pokazałem. I teraz, moi drodzy, przelogujemy się na konto admina testowe, na którym będziecie Wy mogli na tej stronie właśnie, dlatego też Wam na tej pokazuję, będziecie mogli sobie potestować i zobaczyć, jakie funkcje dokładnie są wprowadzone. Ja Wam tylko tak ogólnie pokazuję, gdzie co zostało zmienione. I teraz, moi drodzy, jak jestem tym użytkownikiem jako admin, to zaraz Wam pokażę, jaka jest różnica, jeśli chodzi o levele administracyjne, to czego Wam w kodzie nie pokażę. Jeśli chodzi o ustawienia właśnie sysloga, więc przejdźmy sobie teraz tutaj jeszcze raz do logów systemowych. To będzie w zarządzaniu stroną. Mamy tutaj logi systemowe i teraz widzicie, że cała sekcja ustawień, tak jak Wam wcześniej pokazywałem, cała sekcja ustawień i malowania została usunięta. Dlaczego ona została usunięta? Ponieważ ona została usunięta ze względu na to, że nie mamy uprawnienia, akurat to konto nie ma uprawnień do tego, aby móc wyczyścić logi. Ja zrobiłem to tak, że z założenia ta flaga do zmiany ustawień, czyli ten element tu, gdzie macie o ustawienia logi systemu LC, normalnie będzie dostępny tylko dla superadministratora, dlatego to uprawnienie jest z gwiazdką, po to, aby główny administrator strony, z założenia tylko dla głównych administratorów strony było to ustawienie, żeby inni administratorzy nie mogli tego zmienić. Kolejna sprawa, uporządkowana została też, pokażę Wam to na polityce bezpieczeństwa. Polityka bezpieczeństwa. Została uporządkowana też kwestia restartowania się ustawień. Została ona zrobiona dość prostym trikiem. Pokażę Wam to na przykładzie kodu źródłowego, jak ja to tutaj zrobiłem. Widzicie, jest ukryte pole i to ukryte pole po pobraniu z bazy, jakbyście nawet zapisali ustawienia, nie mając pełnych uprawnień do niektórych ustawień, to już one się nie zrestartują, ponieważ zostanie wysłany w formularzu od razu wartość, która zostanie pobrana przy uruchomieniu formularza, czyli przy wczytywaniu całych danych. Więc ona zostanie ponownie nadpisana, więc już nie będzie tego błędu, że będą się restartowały ustawienia, jeżeli użytkownik, który nie ma uprawnień do wszystkich ustawień, na danej sekcji ustawień będzie próbował coś zmienić, no to ten problem został już rozwiązany, moi drodzy. Nie powinno być problemu. Więc w skrócie mówiąc, są to wszystkie jakby takie zmiany, które zostały wprowadzone do nowej kompilacji. Kolejną rzeczą, którą jeszcze tutaj poprawiłem, moi drodzy, to jak widzicie, co tu jeszcze jest poprawione, jest tak, jest no, poza nowym numerem kompilacji, co już sami widzicie. Tak, no mamy tą nową sekcję ustawień. No i nic tu w zasadzie więcej nowego nie ma. No, jeszcze będą poprawki, ponieważ jeszcze parę błędów znalazłem w systemie, natomiast to są takie rzeczy, które zostały na gorąco już poprawione, także myślę, że ta kompilacja wprowadzi dla Was wiele zmian. Ale jeszcze jedna rzecz, która została wprowadzona, o której zawsze zapominam Wam wspomnieć, to została też poprawiona funkcja sprawdzająca aktualizację dla systemu. Gdyż jak wiecie, kompilacje starsze, które jeszcze nie posiadają ani Service Packa drugiego, ani Service Packa pierwszego do HF, no niestety, ale mają ten problem, że nie chcą się aktualizować i wymagają w zasadzie czystej instalacji. Ja tutaj zrobiłem już taką modyfikację, która pozwoliła mi to poprawić. Otóż została zmodyfikowana funkcja sprawdzająca, która sprawdza aktualizację. No i ona wprawdzie wyświetli Wam błąd, że danej wartości brakuje, natomiast w samym pliku upgrade, który tutaj mamy, czekajcie, zaraz Wam pokażę. O, w samym pliku upgrade, plik upgrade mamy tutaj, moi drodzy, o, tu jest. I teraz tak, w tym pliku upgrade została dodana, ona w zasadzie już wcześniej była, tylko niestety nie funkcjonowało to poprawnie, więc musiałem to poprawić. Mamy tutaj wyświetlanie, o, i mamy dodawanie brakujących ustawień, które są wymagane do systemu, aby poprawnie się on aktualizował od wersji 5.0 w zasadzie już te funkcje, już te wartości są. Czysty instalator też już to wszystko w sobie ma, więc tego. A kolejną rzeczą, którą jeszcze tutaj, moi drodzy, a propos systemu aktualizacji zrobiłem, tak wiecie, w starszych wersjach HF, a zwłaszcza tych z serii 3X, moi drodzy, czyli w wersji V3, nie ma podziałki na numery wersji i nie ma tego jakby scentralizowanego, że te numery wersji były zapisane w jakimś pliku, więc macie dwa kluczowe pliki, czyli install version i o, może wam to pokażę na podstawie install version i mamy update version, czyli update version, czyli tu jest ten plik update, czekajcie, co to jest, co to jest, co to jest, co to jest, co tu o, tu macie upgrade version. I teraz tak, jeżeli, moi drodzy, nie macie w starszej kompilacji pliku install version, który jest potrzebny później do instalacji nowych aktualizacji, a aktualizację HF-a z wersji 3.x, no to trzeba ten plik przed aktualizacją wgrać do głównego katalogu, czyli tam, gdzie macie, moi drodzy, swoje pliki strony. Pokażę Wam to na moim serwerze testowym. Czyli tutaj ja mam to w katalogu web, no to tu musi być wgrany, tu macie ten swój root katalogu, to tu wgrywacie plik install version. No ja to akurat mam wersję starszy, bo tu mam wersję jeszcze z 5.0, także kompilacji 5.10, to wtedy, kiedy mniej więcej właśnie to zostało już ujednolicone, bodajże właśnie wersja 5.0.10, czyli 5010 wynosi właśnie już uporządkowane numery wersji, które są w dwóch plikach zapisane. I install version to jest tak zwana to jest taki plik, który Wam pokazuje informację, z jakiej kompilacji instalowaliście system, żebyście to wiedzieli, z jakiej stabilnej kompilacji z tych nowszych. Natomiast update version to jest plik, który jest jakby plikiem, który ma Wam podać, jaką wersję update'u instalujecie, jaka była ostatnio aktualizowana, ponieważ ten plik po zainstalowaniu każdego update'a zawsze jest nadpisany. Zawsze będzie nadpisany i tak to ma, moi drodzy, działać. Więc tyle jeśli chodzi o poprawki do Hoshi-Fusion 5.1 z dodatkiem Service Pack 2 i jeśli chodzi o kompilację 5100, więc tak to wygląda, jeśli chodzi o tą wersję. Więc ja się będę z wami, moi drodzy, już żegnał i tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Ja postaram się ten materiał wrzucić nie tyle, że na swój kanał, ale także na stronie projektu jako małe okienko w newsie po prostu do obejrzenia tego wideo. Zobaczymy, czy to się uda wrzucić. Jak nie, to wrzucę to po prostu jako hiperłącze i tam będziecie sobie to na moim kanale oglądali. Więc ja się będę z wami żegnał, mówię wam do zobaczenia. No i trzymajcie się, nie? Oglądajcie moje inne produkcje i tak dalej.